Cześć, ja nazywam się Bartek, a dzisiaj wrócimy do spółki, którą ostatnio analizowałem w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy werdykt był taki, że spółka jest zbyt droga, a jak sytuacja wygląda dzisiaj? Przekonajmy się. A jeżeli śledziliście losy Palantira, a może macie jakichś innych ulubieńców wśród spółek, które zajmują się machine learningiem, sztuczną inteligencją albo big data, to dajcie koniecznie znać w komentarzu. Ok, więc październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli mniej więcej ten okres, który widzicie na wykresie. W tym czasie cena akcji spółki wynosiła około dwudziestu czterech dolarów i ja mówiłem, że spółka jest zdecydowanie, zdecydowanie zbyt droga. Od tego czasu kurs spadł o siedemdziesiąt dwa procent, a link do tego filmu, który omawiałem Palantir w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, powinien Wam się pojawić w prawym górnym rogu ekranu. Zobaczmy zatem, jak sytuacja zmieniła się dzisiaj i jak ta spółka prezentuje się obecnie po spadku o ponad siedemdziesiąt procent. To, co przede wszystkim, e, zaczyna mi się podobać, jeżeli chodzi o ten podmiot, to, e, free cash flow, czyli to, jak sobie spółka radzi z generowaniem wolnych przepływów pieniężnych. I po fatalnym dwa tysiące dwudziestym roku, to mieliśmy cały, mm, cały rok dwa tysiące dwudziesty był bardzo kiepski. E, przede wszystkim ten kwartał, który kończył się w marcu, ale ogólnie cały, e, dwa tysiące dwudziesty był zamknięty na minusie. Natomiast od dwa tysiące dwudziestego pierwszego de facto spółka notuje tylko i wyłącznie dodatnie przepływy, e, gotówkowe, to jest akurat per share, czyli na akcje. E, wprawdzie one spadają, o tym będziemy sobie mówić za sekundkę, natomiast generalnie, e, sytuacja jest taka, że spółka przynajmniej jest w stanie generować, mm, e, gotówkę. E, jak to wygląda cashowo, e, czyli sytuacja bilansowa? Cash, e, w takim ujęciu całościowym, e, w bilansie spółki jest, e, bardzo pozytywny. Znaczy mamy, na, mamy ponad dwa, no około dwa i pół miliarda dolarów na chwilę obecną, czyli na ostatni kwartał zakończony we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, mm, gotówki na koncie i w przełożeniu na akcje, e, wygląda to następująco. Czyli mieliśmy około dwa, dwa z kawałkiem dolara w dwa tysiące dwudziestym. Na chwilę obecną mamy około dolar z kawałkiem, dolar dziesięć, dolar dwanaście, mm, gotówki na akcję, mm, na koncie spółki na właśnie ostatni kwartał. No i widać bardzo wyraźnie, że mm, ten poziom gotówki się zmniejszył na akcje, oczywiście przypadający się zmniejszył bardzo solidnie, e, między cze-, czerwcem a wrześniem dwa tysiące dwudziestego roku, e, pomimo tego, że, e, sama gotówka w tym czasie raczej wzrosła, czyli widzimy bardzo istotny wpływ, mm, nowej emi-, emisji nowych akcji. Jeszcze net debt, zobaczmy sobie, jak wygląda zadłużenie netto tej spółki. No i tutaj jest rzeczywiście już naprawdę super sytuacja. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku mieliśmy minus sześćset osiemdziesiąt trzy miliony. Ta wartość ujemna jest pozytywna, dlatego że to znaczy, że spółka ma nadwyżkę gotówki na koncie versus, zobowiązania odsetkowe. No i na chwilę obecną ten net debt, czyli zadłużenie netto, jest na poziomie minus dwa przecinek dwa miliarda dolarów, czyli oznacza to mniej więcej tyle, że spółka po spłaceniu wszystkich zobowiązań odsetkowych miałaby do, do swojej dyspozycji jeszcze dwa przecinek dwa miliarda dolarów. No i tutaj widać bardzo wyraźnie, że ta pozycja net debt się od dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku gwałtownie poprawia, czyli ten net debt spada, czyli to zadłużenie netto jest coraz <laughs> bardziej ujemne, czyli de facto jest to dobrze dla spółki. No i od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czy właściwie za ostatnie kwartały, za ostatni rok powiedzmy, e, mamy tą pozycję w miarę stałą. Shares outstanding, czyli liczba akcji, które pozostają w wolnym obiegu. No i znowu nie wygląda to, akurat nie wygląda to fajnie. Między czerwcem a wrześniem mamy wzrost o ponad sto procent tych akcji, no i to jest coś bardzo, bardzo negatywnego dla akcjonariuszy, ale widać, ten trend wzrostowy zostaje utrzymany, natomiast on coraz bardziej zwalnia. No i to jest jedna z rzeczy, które są pozytywne. Zobaczmy jeszcze raz na ten trend e, zmiany liczby akcji. Tutaj w roku dwa tysiące dwudziestym obciąłem skalę do dziesięciu procent, bo inaczej byśmy w ogóle nie widzieli tego, co się dzieje później. Więc w czerwcu dwa tysiące dwudziestego mamy plus dwadzieścia pięć procent akcji i we wrześniu mamy prawie sto trzydzieści, no ponad sto trzydzieści procent akcji znowu dodrukowanych. No i od tego, od tego kwartału w dwa tysiące dwudziestym roku dosyć duże spowolnienie, czyli mamy plus trzy, niecałe plus cztery, powiedzmy plus cztery, cztery, plus trzy, plus dwa i okolicach jednego procenta, więc to, co się dzieje obecnie, ten dodruk obecny powiedzmy jest jak najbardziej ok. No i teraz można by się było bardzo denerwować na temat i wypowiadać negatywnie na temat tego, tych, tej liczby akcji w obiegu i ja to będę za chwilę robił, czyli będę spółkę krytykował. Natomiast należy powiedzieć jedną bardzo, ale to bardzo pozytywną rzecz na temat tej spółki, to znaczy skoro byli, teraz no otwórzmy tutaj cudzysłów, bo nie chcę nikogo obrażać, ale naiwniacy, którzy chcieli kupować te akcje po takich cenach, jakie były w tamtym czasie, to to, że spółka je emitowała i sprzedawała, to oczywiście bardzo dobrze. Zakładam, że bardzo duża część tych akcji tak trafiła w ręce zarządu, no bo de facto był to, była to forma wynagrodzenia dla zarządu. No więc to akurat może mniej dobrze, natomiast jeżeli kupowali to również inwestorzy instytucjonalni, na przykład na cele I P O, to bardzo, ale to bardzo dobrze dla dzisiejszych potencjalnie inwestorów, no bo spółka pozyskiwała, sprzedawała coś, co jest bardzo drogie, coś, co jest bardzo szczodrze wyceniane i ludzie chcieli za to płacić, tam instytucje chciały za to płacić i przepłacać, więc akurat dla spółki to jest dobrze i dzięki temu właśnie mamy taką, a nie inną pozycję gotówkową, którą spółka może się pochwalić obecnie. Więc ten poziom emisji zero przecinek dziewięć procent kwartalnie. To nie jest coś, co bym chciał bardzo widzieć, ale to już nie jest tragedia. Tak? Obecnie jest to, jest to w miarę, w miarę rozsądne, biorąc pod uwagę, że spółka jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju. No i de facto, umówmy się, nie, nie, nie będziemy tego widzieli w cashu działalności operacyjnej, no bo to jest zawsze to jest jakby niegotówkowy komponent. Natomiast warto zauważyć, że bez tych emisji, które, tak jak mówię, dosyć dużej części idą do zarządu czy do pracowników spółki, spółka musiałaby płacić pensję po prostu gotówkowo swoim pracownikom, więc ten komponent, pomimo tego, że go nie widzimy w C F O, to powinniśmy go gdzieś tam uwzględnić, to C F O powinniśmy skorygować o emisję z tego tytułu, że one są niezbędne, jakby to jest niezbędny wydatek, to jest taki zaszyty, niegotówkowy wydatek, ale de facto powinien być traktowany jako gotówka, bo to jest to coś, co spółka musi wypłacać swoim pracownikom, żeby oni chcieli dalej w tej spółce pracować. No i teraz tak, jak te emisje wpływają na wyniki spółki i dla nas jako akcjonariuszy, jak bardzo nas rozwadniają, no możecie zobaczyć na tym wykresie, który porównuje sprzedaż i sprzedaż na akcje w okresie od marca dwa tysiące dwudziestego. No i zobaczmy, że sprzedaż rośnie dwukrotnie w tym czasie, natomiast sprzedaż na akcje spada o połowę, czyli generalnie spółka dwa razy szybciej, czy dwa razy więcej akcji procentowo, procentowo emituje niż poprawia, niż, niż zwiększa sprzedaż, tak? Czyli sprzedaż rośnie o dwieście procent, natomiast liczba akcji rośnie o czterysta procent w sumie w tym czasie, przez co mamy spadek przychodów na akcje. No i to jest właśnie ten minus, który, o którym mówię w przypadku spółek, które tak dużo emitują akcji. Dla akcjonariuszy to jest fatalne, bo nawet bardzo szybki rozwój, umówmy się, jeżeli w ciągu dwóch lat poprawiamy wyniki dwukrotnie, to, to rozwój jest fantastyczny i fenomenalny. Natomiast, natomiast no właśnie te emisje powodują, że my jako akcjonariusze nic z tego nie mamy. Natomiast od grudnia dwa tysiące dwudziestego zobaczcie, że jednak sprzedaż na akcje już w miarę rozsądnie zaczyna się zachowywać i rośnie tam w okolicach powiedzmy dziewiętnastu do dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu centów, więc to już jest jak najbardziej ok i ten wynik powinien się poprawiać, jeżeli spółka oczywiście utrzyma w ryzach w kolejnych kwartałach te emisje, a emitować już akcji nie musi, bo jej pozycja gotówkowa jest naprawdę fantastyczna i fenomenalna, więc spółka kasę na rozwój ma jak najbardziej, nie musi się do rynku po pieniądze zwracać. Taka skrócona i bardzo prosta wycena. Porównuję tutaj tą spółkę do Microsoftu. Na nagraniu, które robiłem w dwudziestym pierwszym, porównywałem do kilku tych najbardziej rozpoznawalnych spółek technologicznych. Tym razem koncentrujmy się jako na porównaniu do Microsoftu, ponieważ są to dwie spółki software'owe. Microsoft trochę zaczyna mieszać w okolicach A I, więc niech nam ten Microsoft tutaj zostanie jako spółka do porównania, jako taki modelowy przykład tego, czym Palantir w przyszłości, ewentualnie oczywiście bardzo, bardzo odległej, może się stać. No i na chwilę obecną spółka jest wyceniana z price to sales na poziomie siedem i pół, Microsoft osiem pięćdziesiąt osiem, więc wycena mierzona, przychoda, mierzona ceną do przychodów ze sprzedaży jest ok, dla spółki jest całkiem ok, szczególnie spółki, która tak szybko rośnie. Oczywiście price to earnings, tutaj forward, czyli ten, który spółka zaraportuje w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, oczekiwany, jest bardzo wysoki, sto pięćdziesiąt dwa, Microsoft niecałe dwadzieścia pięć. Natomiast, tak jak mówię, to jest spółka, która jest na bardzo wczesnym etapie rozwoju, więc ten, te earningsy są na razie bardzo niskie i to nie jest nic dziwnego, ale pozytywne jest to, że earningsy już powinny być dodatnie w tym roku i mamy tutaj informację o tym, że ten E P S, czyli zysk na akcję, powinien wynieść pięć centów i powinien wzrosnąć o około dziesięciokrotnie do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czy to jest realistyczne, czy nie, zostawiam to jakby teraz na boku, to nie jest istotne w tej chwili. Szczególnie niepokojące jest to, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku mamy tylko jednego analityka, więc te prognozy dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć musimy sobie brać z takim lekkim przymrużeniem oka. No ale mimo wszystko i tak analitycy się spodziewają, że nastąpi przynajmniej czterokrotny wzrost wyników do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i to, co nas bardziej interesuje, czyli przychody ze sprzedaży. Tutaj mamy również bardzo szybki wzrost z niecałych dwóch miliardów do pięciu i prawie pół miliarda. No i znowu ten bardzo wysoki wzrost w dwudziestym piątym, prognozowany tylko przez jednego analityka, więc tu musimy mieć troszeczkę, nie, troszeczkę być bardziej konserwatywni. No ale czy tam powiedzmy przy takim przymrużeniem oka brać te prognozy pod uwagę. No ale wróćmy do tego, jak wyglądały te prognozy w stosunku do tego, co widzieliśmy na filmie czy na nagraniu z dwudziestego pierwszego roku. No i tutaj mieliśmy prognozy revenues, to jest, to jest końcówka dwudziestego pierwszego roku, październik, jeszcze raz przypominam, i prognoza na dwa tysiące dwudziesty drugi rok mówi nam miliard dziewięćset pięćdziesiąt przychodów ze sprzedaży, na dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa i pół miliarda, czyli mamy półtora roku naprzód i dwa i pół roku naprzód tą prognozę. No i zobaczcie, obecnie prognoza mówi, że spółka zarobi jeden przecinek dziewięć, to znaczy ta prognoza, że właściwie jest niemalże pewna, bo właściwie został nam ostatni kwartał, więc mamy praktycznie rzecz biorąc wykonaną tą prognozę. dwa i pół procent, dwa i sześć dziesiątych procent z analitycy się pomylili, więc biorąc pod uwagę, jaki ciężkim rokiem był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, uważam, że jest to trafienie niemalże w punkt. I zmiana prognoz na dwa tysiące dwudziesty trzeci, no oczywiście to jest ciągle prognoza, tak obecnie prognozy mówią, że będzie dwa przecinek trzy miliarda przychodów ze sprzedaży, co stanowi jakby obniżkę o osiem, osiem procent, więc dalej wszystko, co jest poniżej dziesięciu dziesięć procent rozbieżności między prognozą a, a powiedzmy, że wykonaniem, to jest całkiem spoko. Tu mówię wykonaniem, w sensie no, zakładam, że dzisiejsza <laughs> prognoza jest wykonaniem, co oczywiście okaże się w, pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czy powiedzmy w, na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy spółka zaraportuje ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i my sobie przyjmowaliśmy w tym poprzednim nagraniu dwa scenariusze. Scenariusze takie, że spółka będzie w stanie wygenerować marżę zysku netto na poziomie siedmiu lub czterdziestu procent. No i to nam dawało przychody, to nam dawało, to nam dawało zysk netto na poziomie między dziewięćset dziesięć milionów dolarów a pięć przecinek dwa miliarda i ten forward P E na dwa tysiące trzydziesty mierzony ceną za dwa tysiące dwudziesty pierwszy był między dziewięć a pięćdziesiąt dwa. A zobaczmy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Natomiast jeszcze jedna kwestia, jeszcze jeden plus dla spółki, jeżeli chodzi o gross margin, ten jest dużo lepszy niż Microsoftu, więc należy przyznać, że jakby skłaniam się do tego, że ta prognoza optymistyczna w zakresie net margin, profit margin, przepraszam, jest do zrobienia, aczkolwiek będziemy sobie znowu analizowali dwa scenariusze, czyli siedem i czterdzieści, natomiast zwykle gdzieś tam staram się być w okolicach średniej, więc powiedzmy, biorąc pod uwagę, że spółka jest bardziej rentowna niż na poziomie gross margin, czyli na poziomie marży zysku brutto, jest bardziej rentowna niż Microsoft, to wydaje się, że jakby te wyższe widełki są do zrobienia. No i zobaczmy forecasty na dwa tysiące dwudziesty szósty. Znowu przyjmijmy, że ten profit margin będzie siedem procent i czterdzieści procent, czyli mamy dwa scenariusze, optymistyczne i pesymistyczne. No i w tym wypadku net income bazujący na przychodach ze sprzedaży równych pięć przecinek czterdzieści jeden miliarda daje nam trzysta osiemdziesiąt milionów w scenariuszu pesymistycznym i dwieście szesnaście, dwa miliardy sto sześćdziesiąt milionów w scenariuszu optymistycznym i dawałoby nam to wycenę równą trzydzieści jeden P do E trzydzieści jeden lub P do E pięć i pół na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Gdybyśmy tą prognozę na dwa tysiące trzydziesty przyjęli, czyli przychody ze sprzedaży trzynaście zero cztery miliarda i znowu profit margin siedem i czterdzieści procent, co nam daje net income, tak jak mówiliśmy, dziewięćset dziesięć milionów i pięć miliardów dwieście, to otrzymujemy w tym wypadku price to earnings ex cash, czyli ten skorygowany o tą pozycję gotówkową, dokładnie o net debt, na poziomie trzynaście i dwa przecinek dwa, więc wydaje się, że w tym wypadku jest to już dosyć ok wycena i nawet pozostawia całkiem spory potencjał wzrostu. I jeszcze taka ostatnia, ostatnia mm, ostatni model, czy powiedzmy ostatnia próba wyceny, co by było, gdyby cena akcji spadła do pięciu dolarów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, czyli zróbmy sobie tą krótszą prognozę, mm, czyli net income nam zostaje na poziomie trzysta osiemdziesiąt milionów i dwa miliardy, e, sto sześćdziesiąt milionów dolarów, e, i w tym wypadku mamy wycenę równą dwadzieścia trzy i cztery zero sześć, co wydaje się już całkiem, mm, całkiem przyzwoitym rozwiązaniem. To jest spółka Big Data, więc, e, powiedzmy modna ostatnio, e, spółka, która jest w dosyć interesującej transformacji, e, zmienia się z kontraktów rządowych w kierunku dużej ilości kontraktów prywatnych, e, z-, zmienia swój model jakby, mm, tych kontraktów, czyli z takich bardzo dużych i ciężkich, e, projektów na dużo mniejsze, e, bardziej skalowalne może projekty, e, więc wydaje się, że spółka zmienia się bardzo pozytywnie i przy cenie pięć dolarów rzeczywiście wyglądałaby bardzo atrakcyjnie. Mm, przy sześć z kawałkiem powiedziałbym, że, e, wygląda na taki spekulacyjne kupno i tutaj rzecz, którą bym przede wszystkim obserwował, to czy spółka nie wraca do tego fatalnego, mm, dla akcjonariuszy rozwadniania, bo to w tej chwili wydaje się być największym zagrożeniem, e, dla potencjalnego zwrotu akcji. To tyle z mojej strony. E, dzięki za uwagę i do usłyszenia na następnym nagraniu.